Witajcie, moje drogie. Nazywam się Joanna Król i dzisiaj Wam opowiem o mojej przyjaciółce od pięknej skóry. Dziewczyny, oprócz tego, że świadomie wybieram produkty do pielęgnacji, do ochrony i do makijażu, też dobieram takie produkty, które wiem, że przyniosą mojej skórze największe korzyści. Nigdy nie byłam zwolenniczką żadnych gadżetów ani szczotek do mycia twarzy, ale muszę Wam powiedzieć i podzielić się tym, ponieważ od jakiegoś czasu stosuję szczoteczkę soniczną. Ta szczoteczka się charakteryzuje tym, że ma ruchy soniczne. To nie jest zwykła szczoteczka. Ona po prostu sprawia, że moja skóra jest wyczyszczona, że jest wymasowana, że jest oczyszczona 4 razy skuteczniej niż manualne mycie twarzy produktem do oczyszczania. Więc jeśli ta skóra jest dobrze wyczyszczona, usunięty jest zrogowaciały naskórek, pory są oczyszczone, wygląda zupełnie inaczej, jest też wymasowana, przyspiesza mikrocyrkulację pod skórą, więc to sprawia, że chłonie ona składniki aktywne z mojej pielęgnacji po prostu w błyskawiczny sposób i wykorzystuje to na swoją korzyść. Ta szczoteczka, dziewczyny, jest soniczna, czyli to znaczy, że ona ma ruchy soniczne. Są to mikrodrgania, które sprawiają, że bardzo skutecznie oczyszczane są miejsca trudno dostępne na waszej twarzy. Więc trudno takie dostępne miejsca jak pory, jak zaskórniki będą szybko, fajnie usuwane. Poza tym świetnie masuje buźkę i sprawia, że ta skóra nabiera takiej gęstości, jest jędrniejsza, koloryt jest bardziej równomierny, ponieważ usuwa te wszystkie martwe skórki, usuwa szarą cerę, sprawia, że ona nabiera takiego zdrowego kolorytu. Jakbyście przez na przykład miesiąc myły połówkę twarzy, to już po tygodniu będziecie widziały różnicę, chociażby w kolorycie, nie mówię już tutaj o napięciu i oczyszczeniu, że ta twarz będzie zupełnie inaczej wyglądać. I dziewczyny, ona się charakteryzuje tym, że po prostu wyczyści Wam twarz w fajny sposób, masując przy tym. Przy tej szczoteczce mamy schemat do mycia twarzy. Polega on na tym, że przez jakiś czas po prostu myjecie w ten sposób skórę, żeby wyciągnąć jak największe korzyści z tej szczoteczki. Do tej szczoteczki dołączony jest również masażer, którym możecie sobie wymasować buzię. To jest taki wasz osobisty masażysta, taka siłownia. Uciskając odpowiednie punkty i masując na twarzy sprawiacie, że te mięśnie są pobudzane, że wasza twarz będzie jędrniejsza, będzie wam skóra będzie się odwdzięczy wam się pięknym wyglądem.
Ale też dziewczyny, ta szczotka jest fajna, ponieważ tutaj ma ładowanie i nie jest Wam potrzebna żadna bateria, więc ładujecie nią. Mamy tutaj u niej 3 biegi, czyli 3 prędkości i dostosowujecie tą prędkość do Waszej kondycji, do kondycji Waszej skóry. Tutaj mamy też głowicę, która oczyszcza buźkę. Te głowice się wymienia, można je dokupić, także jak macie córkę lub syna lub męża i lubi dbać o siebie, o swoją skórę, możecie używać dwóch głowic i będzie Wam służyła jedna szczoteczka. Że to też jest taki produkt, który można wykorzystać dla wszystkich członków rodziny. I tutaj mamy, dziewczyny, oprócz tego, że mamy zmienne biegi, mamy też program. Szczoteczka, jeśli ją wyłączycie, ustawiona jest na minutkę, po minutce się wyłącza i wtedy wiecie, że myłyście minutkę twarz. Dosłownie wystarczy minutka rano i minutka wieczorem. Szczotka jest na tyle delikatna, że można ją używać 2 razy dziennie. No i masażer, który też możecie używać wedle potrzeb wtedy, kiedy macie czas, żeby się zrelaksować, żeby wprowadzić serum do twarzy, bo no wtedy się wprowadza troszkę głębiej, bo jest masowane. Możecie użyć olejku do masażu i zrobić sobie taki masaż relaksujący, przy tym nawilżyć olejkiem buźkę. Jest to olejek ze słodkich migdałów, on bardzo fajnie nawilża skórę i sprawia, że ta skóra jest bardzo gładka i te nawilżenie aż czuć pod paluszkami dziewczyny, że ta skóra jest no taka mokra, po prostu bardzo, bardzo taka nawilżona i jędrna. Tutaj dziewczyny te główki dokupujemy i one są bardzo delikatne, więc nie ma problemu, bo te włoski tutaj jest aż 20 tysięcy mikrowłosków, więc ta szczotka po prostu robi genialną robotę. Ja już się o tym przekonałam i wiele kobiet, które ją posiada również. I możecie ją stosować właśnie z ulubionym kosmetykiem do mycia twarzy lub oddzielnie do masażu. Ja stosuję również do peelingu. I dziewczyny, ta szczotka po prostu to jest mistrzostwo świata. Musicie wypróbować, jeśli nie próbowałyście. Jak mówiłam, ja nie wierzę w takie cuda, ale naprawdę robi dobrą robotę. Więc wypróbowałam, polecam, bo może któraś z Was poszukuje genialnej szczotki. Także polecam Wam serdecznie tą szczotkę. Ona jest w bardzo dobrej cenie jak na swoje właściwości. Więc tutaj macie wszystko, czego skóra co skóra powinna mieć, czyli bardzo dobre oczyszczanie, masaż i wprowadzanie produktów aktywnych w głąb skóry za pomocą tego masażera.
Dziewczyny, na dzisiaj to wszystko. Chciałam Wam jeszcze tylko powiedzieć, żebyście dbały o siebie, nie zapominały, że dbamy również o swoje wnętrze, żebyście codziennie mówiły sobie dobre rzeczy do lustra, bo jeśli macie z tym problem, to nie jest dobrze, więc zachęcam Was serdecznie. Pamiętajcie, że jak tylko wstaniecie po przebudzeniu, to Wasz mózg od razu analizuje i włącza się Wam tryb co muszę, więc zanim on to zrobi, powiedzcie sobie kilka dobrych słów, bo to sprawi, że Wasz dzień będzie zupełnie inny niż zawsze. Będzie radośniejszy, będzie szczęśliwszy i tego Wam właśnie życzę. Do zobaczenia, dziewczyny. Pa!